Witam was w pierwszym odcinku po prawie dwóch tygodniach w Granny, bo czemu by nie? Oczywiście był jeden odcinek, w którym prawie zginęliśmy, ale nie to, że wstyd go pokazać, tylko wstyd, bo gra mi praktycznie odpaliła się, ale praktycznie nie, nie miałem w ogóle zapisu. W sensie zapisu. Gra w ogóle nie chciała ze mną współpracować. Więc też drugie podejście, co mamy książkę. Zróbmy tak, zejdźmy sobie za drzwi, poczekajmy, aż przyjdzie. Bo tam mieliśmy co? W melonie mieliśmy klucz, mieliśmy wszystko do ucieczki, ale oczywiście pod koniec gry czarny ekran i tyle. Więc y, macie też ankietę dotyczącą tego, czym gramy w Don't Starve. Mamy, mam tam kilka postaci, tylko nie mam wurty i Wormuda, roślinki i tego morskiego czegoś. Więc tylko tych postaci nie mam. Okej, babka nie istnieje. My też już nie istniejemy. Szybko się zaczęło i szybko się skończyło. Minuta czekania na nie. Dzień drugi. Szybko poszedł pierwszy dzień. Główka trochę boli, bo babka postanowiła nam załatwić bezbolesne leki. Ale jednak one były bolesne. Trochę. Nie będę kłamał, główka boli mocniej, więc nie ufajcie. To tam rzućmy sobie, czekaj, maszyna przyjdzie, ma przyjść tym razem, a nie tak, że mnie wystawi. No ja, twój wnusio, potrzebuję twojej pomocy. O, przyszłaś. Grzeczna babka. Teraz my sobie pójdziemy tu. Drzwi za sobą zamkniemy. Ty tu postawiłaś nam pułapkę. Niegrzeczna jesteś. A my ci oczywiście posze- pohasowaliśmy. Schowajmy się, bo nie wiem, czy ona to słyszy, czy nie. Teoretycznie słyszy wszystko, więc to powinna słyszeć, powinna tu się zainteresować. Ale znając naszą babkę, nie przyjdzie. Albo teraz jak usłyszy, to przyjdzie. Ta nam zostawi wyjście na dół. Babka V dwa. Nasza babka coś tam w pokoju robi. To my w tym czasie idziemy stąd. Pójście stąd to była dobra opcja. Czy my zdążymy tam zeskoczyć? O Boże. Czy ja się serio włamałem? Na to wygląda. Pod stołem będziemy bezpieczni. O, shotgun w szafie. Widać, że dziadek maczał w tym swoje palce myśliwego. Powinna tu przyjść za nami, przynajmniej w tą okolicę. Ale my jako dobry wnuczek postanowimy, że... Babciu, najedliśmy się tymi pierogami.
Teraz pytanie. Zdążę się schować, ona ma problem z otwarciem tamtych drzwi. Jak fajnie. To ja nie wiem, czy ja bym tam jeszcze nie zdążył. No wyjdź tu, no wyszedłem ci przez okno. Nie dbasz o moje bezpieczeństwo, taka jesteś. Masz mnie gdzieś. Babcia słyszy wszystko. A kuku? No idź sobie, no zostaw mnie. Nie widzisz, że tu są szpary, nie powinnaś mnie widzieć. Tak na czym, na tym to polega. Ale tu masz czerwone zęby. Chyba się trochę babka nam zgliczowała. Ten ciekawe, czy jak zamknę drzwi, to czy ona je otworzy i mi przywali. Serio? A, no, zamknęła w końcu te drzwi. I przy okazji z kija dostaliśmy. Jednak dba o nasze bezpieczeństwo w tym. Wiecie, to jest ten wychowanie bezstresowe, gdzie jeszcze bito. Więc dostaliśmy drugi raz z kija, dzień trzeci. Mamy przewalone, ale nie będę kłamał, to źle. Sprowokujmy ją. I teraz przyjdzie mi, zanim ja się ukryję, to mi przywali jeszcze. Chyba że nie zdąży, nie zdąży. Tamta szafka mnie intryguje. Może być klucz. No chodź tu. Serio? Się pytam, czy serio. Ona wyszła do pokoju, sprawdziła, że już nie śpimy. I pomyślała, co mi tam, wnuczek pewnie był głodny, poszedł zjeść. Albo na kij czeka. O Boże, no otwórz się. Jeszcze to posuniemy trochę. Bo my jako dobry wnuczek porządek z kartonami u babci robimy. To był ten korek do kliknięcia. Tu jest misiu. No boli was coś. Drugi raz kija. Dzień trzeci. Tak, lubimy to. Bardzo lubimy dostawać kijem. Ej, ja się na tą grę zaraz zdenerwuję. I zaraz inaczej będziemy rozmawiać. Tylko tak, chwila, bo muszę sobie najpierw przenieść trochę BlueStacka, żeby patrzeć, jak mi mikrofon skacze. Bo on nie stoi prosto. Oraz nie wiem, czy dźwięki z gry nie macie za cicho. Ale bardziej chyba podgłośnić to już wam nie mogę. Tu mamy naszą ulubioną wazę, którą babcia nie pozwala rzucać, bo jest pancerna. A jakby chwycić tą wazę i tak babce tak, tak, tak tylko od tyłu, tak cyk, bo będzie ślepa. To będzie dobre dla nas. Chyba.
Dobra, weszłaś do pokoju. Jak zrobić wnuczkę w wykonie? Otworzyć drzwi i pomyśleć, że już gotowe wyjście. Weszłaś tym razem na poważnie. A ja nie chcę ufać tym twoim kartonom, bo one są też jakieś takie klejące. Bo przez nie przechodzić nie mogę. Więc sobie na szybko ominiemy dłuży etap gry, ale w sumie tutaj mnie interesuje. Karki. Mam nadzieję, że będzie coś wartego tam. Babkę sobie to zwołajmy. Nice, spadło. Oczywiście to też się wróciłem, to zwoła, więc nie ma co się na długo cieszyć. Miałem rację. Ja bym strzelbę gadka chyba zaczął kompletować. Młotek. Nie idź tam, tylko idź do sauny. Zaufaj mi. Ja ci nic złego nie zrobię. Chyba. Jezu, niecierpliwe czekanie, że ona tu podejdzie. Idź, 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 idź. Do sauny, do sauny, do sauny. Cześć babcia. Chciałabyś smażyć mi się tam. Tylko otwórz te drzwi. Gdzie jest to zamknięte? No zaraz tam powinna usnąć. Bo że ona to magicznie otworzy. A nie, poszła spać. Grzecznie babcia zrobiła. Jak będzie pięć lajków lub piętnaście, to... Nie, jak będzie pięć, pięć to hard, a jak piętnaście to ten expert, czy intermediate. Nie pamiętam, jaki tam był poziom. Ale ten najwyższy wtedy. Może jakaś dolna szafka? Nie pogardziłbym maloną, który był klucz. Nie taki klucz, ale nie będę marudził. Lepsze to niż nic. Mamy powoli pierwszą część do shotguna. Obstawiam, że tam na dole może być sporo części. A to mi się już mniej podoba. Bo im więcej części na dole, tym bardziej będziemy musieli tam zejść. A chyba na to się już składa, że na dół będziemy iść. Więc jeszcze sprawdźmy sobie tylko górę. Tutaj rzućmy sobie to od shotguna. Weźmy to. Babka jeszcze śpi, to tu sobie zwołajmy. W łazience nas nie było. Klucz może jakiś coś. On na pewno to już słyszała. To też. Wchodzimy pierwszy raz do góry, już byliśmy dwa razy w piwnicy. Coś? Tylko zdjęcie i Willcrank? A, Willcrank.
Można to jakoś ten? Cześć babka. Wiesz, jak zrzucić to, żeby nie schodzić? A strzelić tak w kolano? Tak nogą? Znaczy nogą. Młotkiem? Nie, no dobra, nie zrobimy tego. Pa! No zostaw to, idź sobie. No i dupa. To my sobie kółko zrobimy. Sztymendo! Wiedziałem, że mnie nie lubisz, ale aż tak? Pa, pa. Teraz pytanie, czy to jest ta z pułapek? Tak, którą sobie tak otworzymy. Udało się. Idź na dół, grzeszna babunia. Młotek. O Boże. Zostaw mnie, ty kobieto jedna. Nie chcesz może zejść na dół? Ja ci zamknął te drzwi, ale się boję, że ja stąd spadnę. Czy ty masz jakiś problem wewnętrzny? My też. Śmierć to była rzecz na naszym miejscu. Inteligencyjnym, przynajmniej na moje, w sumie na, na moim. O! Rekamy na stu... A to jest ostatni dzień. To nie czwarty. To my jesteśmy teraz w dupie. To my nie uciekniemy chyba. No trudno. Przedsmak grania w Granny. Tylko niech ona sobie spod nogi tam nie zrzuci. I potrzebujemy obcążek. Co, posiedź tam jeszcze sekundkę. Powiedziałem posiedź jeszcze sekundkę. No zostaw mnie. Kobietą. Dlaczego był Will Crank? Chyba do podziemi. To dobrze, że mnie widzisz, ale ja ciebie nie widzę. Tam jest młotek, ale młotek u góry nam nie będzie potrzebny. Tam jest safety. Tam mamy... Co my tam mamy? To coś jest?
Wiesz, babka, ja cię tak bardzo kocham, żeby cię tu zwoływać. Idź tam. Tam się jeszcze mi przydasz. Jeśli mi jeszcze specjalki. Już się wystraszyłem, że ona tutaj jest. Tego nie otworzymy. Drzwi z zawiasów nie ma po co wyrywać jeszcze. Grzecznie idź mi tam. Zamkniesz. I, I need a hammer. Myślę, że to ma takie zawiasy, że idź pan. Oj, ty babka lubi się ze mną drażnić. Z tobą też lubię się drażnić. Chodź, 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 chodź. Ona wie, że my tu spadliśmy. Ona wie. A wy macie naprawdę chyba cicho tą muzykę. Tu nie ma nic z muzyką. Nie. Poczekajcie. Teraz będę... A, dobra. Teraz jest elegancko. A ja myślę, gdzie my możemy jeszcze pójść? W piwnicy byliśmy. W kuchni? W kuchni chyba też. Reszty miejsc nie wiem. Gdzie my jeszcze możemy mieć jakieś itemy? Czy babka poszła na dół, czy nie poszła na dół, czy ona czeka gdzieś przed drzwiami? To jest najlepsza opcja na lurowanie babki. Niech ona tu sobie przyjdzie. I tak myślę, gdzie my możemy mieć jeszcze jakieś itemki? Grzeczna babka. Cogwheel. Cogwheel nam się nie przyda póki co do niczego. W piwnicy? Chyba nic. Jest jeszcze kanciapa. Czy kanciapa. To takie tam na dole. O, babka tu sobie przyjdzie. Nie róbmy jej więcej chmarów świstu i takich tam. Zeskoczmy sobie na dół. Połammy kości. Bo jeszcze tego nam brakuje. Tu coś. Tam jeszcze jest to przejście. I tam coś może być, ale to zaraz tam podejdziemy. Póki co pójdźmy tam, tam na prawo, tam jest jeszcze miejsce. Tam coś może być dla nas. Za kartonami rzućmy sobie to.
Coś może... Remote control. W sumie tam jeszcze może coś być. Zapomniałem, że jeszcze jest schowek Harry'ego Pottera u babci. Ej, to może nie być głupie, jak tam coś fajnego by było. Przesuń się, przesunęło się. Tu są nasiona ptaszka. Tutaj nic więcej nie ma. Żeby tam się dostać, to Playhouse potrzebujemy key. A tego jeszcze nie mamy. Chyba teraz pójdziemy do ptaszka. Nie powiem ci, gdzie jestem. Po ptaszku zobaczymy i remote'em unlockujemy. No, bo jeżeli u ptaszka nic nie będzie, to nie wiem, czy może w remote coś będzie. Ale u ptaszka przeważnie może być coś, co może faktycznie nam podnieść progres. Ominęliśmy tak bardzo, jak możemy. Coś tu. Kolejny cogwheel. To tam mamy u babci jeden i tu jest jeden, a i tu jeszcze młotek. No właśnie. My tu całego miejsca nie przeszukaliśmy. Ona, ona to słyszała. Niech ona sobie tu przyjdzie. Katersy. Do czego nam katersy? Do otwarcia bram i tylko do tego. I u góry do sejfki. Właśnie, sejfki. To może być nasza jeszcze droga ucieczki. Bo tam coś może być. Tu u babci będziemy mieć jakieś... Poszłeś sobie? Zwołajmy ciebie tu dla bezpieczeństwa. Jak się ten dźwięk mi glitchuje w słuchawkach. Postaram, że wam też. Dobrze. Przyszłość to w ogóle ona za szybko chodzi. Ona jest chyba na poziomie trudności hard. To niech ona se stąd odejdzie, a my widzimy się, jak ona pójdzie. Ona poszła, my se też idziemy. Mam nadzieję, że poszła gdzieś dalej, że nie mamy tu nigdzie trapa. Czy możemy zdjąć od razu to? Tego tu nie możemy zdjąć. Możemy wyrwać? Nie, no, no, no weź. No i... Dzień piąty. To już minął nam. Próba podejścia nieudana. Czy ty nas chcesz zrzucić na deskę, którą postawiliśmy? Ej, ty nie jest głupie, jakbyśmy tylko się wybili i stanęli na nią, po czym odskoczyli, to my byśmy przeżyli. Chyba że nogi mamy związane. Nene, nene, zostaw tą łapę, zostaw to. O nie, ten plaskacz, jak nam czaszkę zmiażdżyła. To już nie fajnie.
No. W ogóle tu jest ta pułapka. Tutaj. Takie fajne. Ja wam trochę pociszę to audio. Więc no, pierwszy odcinek niepowodzenia. Tu jest misiu, tu jest bubka, tu jest ten. Pierwszy odcinek niepowodzenia, ale może następny będzie udany. Więc widzimy się w następnym odcinku. Cześć. Pamiętajcie, żeby w ankiecie zagłosować, jaką postacią grałem w Don't Starve'a.